Cześć morszczaki, z tej strony po raz kolejny Koala Reef. Nadszedł ten czas. Jakiś czas temu, całkiem niedawno na rynku pojawił się nowy produkt, nowe urządzenie. Jestem jego szczęśliwym posiadaczem. Dzisiaj powiem Wam coś niecoś na temat komputera akwarystycznego ITI, który został wyprodukowany przez firmę AQUA-TREND. Jest to rodzima polska firma, znajdująca swoją siedzibę w Łodzi. No i tak, czemu to urządzenie? Czemu komputer akwarystyczny ITI? Jeśli o mnie chodzi, dzięki niemu mogę swobodnie prowadzić swój zbiornik. Co tu dużo mówić, jest to urządzenie multifunkcjonalne. Słuchajcie, dzięki jednemu urządzeniu, zaraz rozpakujemy, także zobaczycie, możemy połączyć w sobie takie all-in-one. Czyli mogę zmierzyć temperaturę, mogę ją kontrolować, obniżać, podwyższać. Można mierzyć poziom pH, można go kontrolować. Można za pomocą dodatkowych dozowników, można za pomocą dodatkowego dozownika także dozować płyny, prowadzić chociażby balinga. Można dołączyć także dolewkę automatyczną, zarówno pod kątem sampa, albo tak jak w moim wypadku pod względem zbiornika głównego. Także jest to urządzenie multifunkcjonalne, rodzimy producent. Cena jest atrakcyjna i konkurencyjna na tle konkurentów. Także wydaje mi się, że jest to urządzenie godne uwagi. No to teraz może pokażemy, co mamy w środku. No dobra, słuchajcie, zatem otwieramy, patrzymy, z czym mamy do czynienia. Otwieramy pudełko. Ok. Co widzimy? Widzimy instrukcję. Nieduże gabaryty, kolorowa. Widzimy zasilacz. No i sedno sprawy, słuchajcie, czyli komputer akwarystyczny ITI. Tak on wygląda. A propos gabarytów i ulokowania tego urządzenia, słuchajcie, no u nas to będzie tak, że jak spojrzymy sobie na tył, mamy cztery takie silikonowe podkładki, czyli są to nóżki, na których sprzęt stoi. Czyli może stać normalnie w ten sposób. No i tak to będzie u nas też funkcjonowało, ale dzięki otworom Możemy sobie dopasować to także pod szafkę, jeśli komuś pasuje inna koncepcja, że może to być ulokowane, jakby domocowane do szafki albo tak, albo tak. Czy jak to woli. Teraz tak. Oprócz tego w zestawie otrzymujemy czujnik temperatury. Czy to jest traktowane jako element podstawowy zestawu? Tak wygląda ten czujnik temperatury z podłączeniem. Także wygląda to naprawdę, wygląda to dość profesjonalnie, wygląda to bardzo profesjonalnie. Czyli w zestawie otrzymujemy komputer, instrukcję, zasilacz, no i czujnik temperatury. Czyli to był taki szybki unboxing. Pora, żeby przejść do funkcji i pokazać Wam, jak to wygląda, jak to działa. Słuchajcie, zmieniłem perspektywę, żeby było wszystko lepiej widać i pokazać, jak wygląda obsługa tego urządzenia. To tak. Podłączamy całość do prądu. Mamy tutaj napis Power Supply, źródło zasilania podpięte. Urządzenie się z nami wita. No i tak. Całość wyświetlacza jest podświetlona na takim lekko niebieskawą barwę. Co jest ważne, to co widzimy. No widzimy nasze urządzenie. Mamy tutaj ekran LCD, który nam będzie wyświetlał różne elementy. W tym momencie widzimy godzinę i dzień. Co widzimy? Mamy przed sobą także klawiaturę manipulacyjną, za pomocą której możemy urządzenie obsługiwać. Tutaj to jest takie jakby nasze menu. Po jego wciśnięciu zobaczymy, jakie mamy opcje. Wciskam. Teraz tak, na przykład jak mamy plus i minus, możemy sobie iść w górę i w dół, prawda? Co widzimy? Na początku widzimy ustawienie czasu. Tutaj ta strzałeczka w dół, widać, że jest to typowy Enter. Klikamy. Możemy ustawić godzinę. Góra, dół zmieniamy. Tak samo z minutami. Dzień.
Pojawia się napis AT Series ET i to powoduje, że nam się wszystko jakby zapisuje. Także to jest to, co widzimy, czyli mamy ekran LCD, no i mamy klawiaturę manipulacyjną. No i teraz tak. Menu, ustawienie czasu już widzieliście. Co jest ważne, jeśli mówimy o zegarze, no tak jak widzicie przed sobą teraz mamy tutaj rzeczywisty pomiar czasu. Jest to 24-godzinny zegar. Następnie mamy język menu. Mamy do wyboru po kliknięciu zarówno język polski, jak i język angielski. Także fajna sprawa. Sejwujemy. Teraz tak, jest opcja dźwięku. Teraz tak, powiemy może o możliwościach tego urządzenia. Z punktu widzenia użytkowników, którzy już mają akwaria odpalone dłuższego czasu, jedną z najważniejszych rzeczy będzie chyba dozowanie. Pokażę Wam tutaj ustaw. Mamy tak. Kalibracja pomp, plan dawek, praca pomp, zużycie płynów. Słuchajcie, o co chodzi? To jest główna jednostka sterująca. Słuchajcie, jeśli chodzi o dozowanie, to urządzenie umożliwia nam sterowanie trzema pompami dozującymi. Żeby jednak móc uruchomić funkcję dozowania, potrzebujemy zaopatrzyć się w moduł pomp sterujących AT2. Jest to wyposażenie dodatkowe, także w opakowaniu go nie znajdziecie. Musimy je zatem sobie dokupić. Plusem tego urządzenia jest to, że możemy je zastosować zarówno w zbiorniku słodkowodnym, chociażby jeśli chcemy podawać różnego rodzaju substancje czy nawozy, a także w zbiorniku morskim, chociażby kiedy stosujemy balinga. System oparty jest, jeśli chodzi o dozowanie. Ta funkcja dozowania jest dość rozbudowana i została zapożyczona z dość takiego kultowego dozownika, który myślę, że pamiętacie, AT1+. Także jest to urządzenie, które cieszyło się dużą popularnością. Jak to działa? To urządzenie działa w oparciu o zmodyfikowany system ISPD.
Jest to system optymalizujący czas uwalniania płynów, czas uwalniania dawek, dzięki czemu płyny, które są jakby uwalniane przez pompy, one nigdy się nie zmieszają. Mamy tutaj zastosowane tak zwane przesunięcie czasowe. Słuchajcie, jeśli chodzi o dodatkowe funkcje, urządzenie posiada funkcję precyzyjnej kalibracji, dzięki czemu uwalniane dawki będą zawsze rzeczywiste. Natomiast jeśli chodzi o programowanie, urządzenie jest łatwe w programowaniu. Co musimy zrobić? Wystarczy, że podamy dobową dawkę i ilość dawek w dobie. Dalej co się dzieje? Dalej komputer podzieli podaną dobową dawkę na mniejsze i płyny będą w równych odstępach czasu uwalniane. Czyli może zróbmy jakiś przykład. Powiedzmy, że zależy nam na uwolnieniu 100, podajmy tak, mamy dawkę 120 ml podzieloną na 24 dawki, w związku z czym dozownik będzie podawał co godzinę 5 ml płynu. Tak to wygląda. Dodatkowo jest także funkcja monitorowania zużycia płynów. Czyli co się dzieje? Użytkownik podaje objętość zbiornika z płynem, następnie dozownik oblicza zużycie płynów i sygnalizuje, kiedy one się kończą i konieczne jest ich uzupełnienie. Sygnalizacja ma miejsce poprzez sygnał akustyczny, dźwiękowy oraz wyświetlana jest informacja na wyświetlaczu. Kolejnym elementem i kolejną funkcją jest temperatura. Słuchajcie, żeby dokonać najpierw pomiaru temperatury, używamy do tego czujnika cyfrowego. Ten czujnik cyfrowy nazywa się TEMP AT Series. To jest to, co pokazywaliśmy w unboxingu. Jest to <clears throat> taki czujnik, który będziemy wkładać do akwarium. Mamy też wtyczkę. Zaraz tak. Mamy tutaj temp sensor, czyli skrót do temperature sensor, czyli jest to po prostu czujnik temperatury. No i aby całość nam działała, musimy go sobie tutaj włożyć.
Dobra, włożyliśmy. O, od razu pojawiła się temperatura, że tu mamy <laughs> 27,4. Czyli jak widać w pokoju ciepło. Tak to wygląda. Słuchajcie, teraz tak, jakie są tutaj opcje związane z temperaturą? Najpierw może powiemy o alarmie temperatury. Na czym polega alarm? Klikamy Enter. Alarm załączyć, no powiedzmy, że załączyć. Mamy progi, mamy opcję wyłączenia. Teraz tak, na czym polegają progi? Próg minimalny, czy podajemy minimalną temperaturę, przy której może się jakby włączyć alarm, sygnalizacja, a także maksymalny poziom, czyli jak w wypadku na przykład zbiornika morskiego, no powiedzmy, w zależności kto jak woli, powiedzmy próg minimalny 23, powiedzmy próg maksymalny 28, 29 i tak sobie po prostu określamy sobie. Teraz mamy próg minimalny 23 ustawiony, próg maksymalny 29. Tak to wygląda, jeśli chodzi o alarm. Kolejnym elementem, jeśli chodzi o temperaturę, jest kontrola temperatury. Zaraz tutaj Wam to włączę. Opa. Kontrola temperatury wyłączona, załączona, chłodzenie, kontrola temperatury, chłodzenie, grzanie, poziom temperatury. No i ja jeszcze raz wyłączenie. Słuchajcie, na czym rzecz polega? Urządzenie umożliwia kontrolę temperatury wody w zakresie chłodzenia. Możemy tutaj wykorzystać sobie wentylator lub chłodziarkę, ale także w zakresie grzania. I tutaj wtedy wykorzystujemy grzałkę. Teraz tak, funkcja wymaga podłączenia czujnika temperatury. To jest, on się nazywa TEMP AT Series. On stanowi wyposażenie podstawowe. To jest ten czujnik, który Wam pokazywałem do mierzenia temperatury. A także w przypadku sterowania urządzeniami o zasilaniu 230 V, no to musimy dołączyć listwę zasilającą. Taka listwa nazywa się Powerbox AT Series. Ona nie jest wyposażeniem, elementem takim podstawowym, także musimy ją sobie dokupić. Jest to jakby dodatkowe akcesorium. Teraz tak, jeśli chodzi o wentylatory, ochłodzenie, no to jak mamy zwykłe zasilanie, zwykłe napięcie 12 V, no to podłączamy bezpośrednio do sterownika i nam to wtedy chłodzi. Także tak to wygląda. Kochani, kolejną funkcją, która jest niezwykle przydatna, jest kontrola, a także pomiar pH.
Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Do pomiaru pH służy specjalna sonda. Ona nie stanowi tutaj wyposażenia podstawowego. Musimy ją dokupić. Otrzymujemy takie pudełeczko czarne. W środku znajduje się sonda. Ona na końcu ma tutaj taki zbiorniczek z płynem zabezpieczającym, aby sonda nam nie wyschła. Dodatkowo, żeby sonda zaczęła działać, potrzebujemy ją skalibrować. Do tego mamy dwa płyny, jak widać w dwóch kolorach, fioletowym i niebieskim. Ten jeden płyn ma tutaj, służy do kalibracji, on jest pH 4, ten drugi pH 9. Po skalibrowaniu sondy, przez co przeprowadza nasz komputer charakterystyczny ITI, proces kalibracji, po prostu podłączamy sondę pod gniazdo BNC, zaraz Wam to pokażę. No i wkładamy sondę do zbiornika. Ok, słuchajcie, pokażę Wam, jak się podłącza sondę. To jest ta sonda, widzieliście ją wcześniej. Ona w dalszym ciągu ma jeszcze tutaj, ja specjalnie nie, tutaj nie, znaczy ją można zdejmować, można ją zakładać. Więc to jest taki zbiorniczek z płynem zabezpieczającym. Kiedy zdejmiemy ten zbiorniczek, to powiedzmy, że rozpoczynamy proces kalibracji. Później wkładamy już jakby bez tego dolnego zbiorniczka wkładamy tą sondę wkładamy sondę do zbiornika. No i ona nam mierzy realny poziom pH, jaki mamy w zbiorniku. Teraz tak, pokażę Wam, jak się to podłącza. Mamy coś takiego jak pH probe, jest to tak zwane gniazdo BNC. Ta wtyczka, jak na nią spojrzymy, ona wygląda tak dość nietypowo, mocarnie, prawda? Ona ma tutaj tak, jest taki, ma wgłębienie takie skośne. Jak zwrócimy uwagę, tu u góry jest taki wystający punkt. Teraz tak, dobrze jest. O, tutaj jak widać, pokażę bliżej, jest tak to wgłębienie na wtyczce, ono idzie do samej góry i tą górą dobrze jest wcelować. Hop. O, pokażę Wam. Celujemy. No i żeby odpowiednio zabezpieczyć, podłączyć, jakby przekręcamy. O, jest taki i zaskakuje. Jeszcze raz. Wkładamy, przekręcamy. Hop. No i teraz nam się wszystko trzyma. Ja teraz będę musiał jeszcze podłączyć tutaj urządzenie do prądu, bo na chwilę wyjąłem. Nasze power supply. Boom. Obracamy.
Zaraz zobaczymy, czy na ekranie się nam, o, pojawia się nam obraz pH, pH równe 7,46. Sonda oczywiście nie została jeszcze skalibrowana, także to wszystko przed nami, ale pokażę Wam, jak to się robi. Jeśli chodzi o pokazanie najpierw, jak włączyć ten odczyn pH, żeby on był pokazywany na ekranie LCD. Menu. Pomiar pH, Enter, możemy załączyć albo wyłączyć, no i pokazać. Tak nam się pokazuje. Pyk. Teraz, tak jak mówiłem wcześniej, co jakiś czas naprzemiennie będzie pokazywany tutaj pomiar. Będzie dzień, pH, godzina, temperatura. W następnym filmie, takim dodatkowym, pokażę Wam, jak się kalibruje tą sondę. Słuchajcie, czyli tak się podłącza sondę pH, tak ona też wyświetla. Teraz tak się chodzi, poza pomiarem wody w oparciu o odczyt sondy jest także opcja, wyjdziemy sobie tutaj, jest kontrola pH, jest także, o, mamy tak i klikamy, jest także alarm pH, możemy go włączyć, mamy jego progi, możemy go też wyłączyć. O co chodzi? Urządzenie sygnalizuje alarmem akustycznym, czyli po prostu dźwiękowo, przekroczenie ustalonego zakresu wartości pH. Idąc dalej, urządzenie umożliwia kontrolę odczynu pH wody poprzez sterowanie pracą elektrozaworu doprowadzającego dwutlenek węgla. Chodzi o to, że musimy podłączyć jakby tutaj tak. Podłączamy sobie elektrozawór z tyłu. Pokażę Wam. O. Mamy tutaj gniazdo Solenoid Valve. To jest właśnie dosłownie z angielskiego tłumacząc na polski, jest to miejsce na elektrozawór. Ostatnim elementem, który jest sterowany poprzez komputer akwarystyczny ITI, jest automatyczna dolewka, która pozwala nam uzupełnić poziom odparowanej wody. Mamy tutaj zastosowane dwie opcje. Może być to dolewka ATO1 i ona jest stosowana do sampa, albo dolewka ATO2, którą można montować do zbiornika głównego, bezpośrednio jakby do akwarium. Ja Wam pokażę właśnie taki system.
No słuchajcie, tak to wygląda. Pudełeczko. Co mamy w pudełku? Mamy instrukcję, mamy dwa uchwyty. Teraz tak. Pompka, malutka, dyskretna. Ona podnosi wodę na jakieś 2 metry, tak jak podaje nam producent, do góry. Wydajność około 280, 300, około 300 litrów na godzinę. Tutaj uchwyt i wężyk silikonowy, czyli stąd się będzie lała nam woda do zbiornika. No, mamy tutaj zapinkę. No i sedno sprawy, czyli mamy tutaj pływaki. O, mamy tutaj dwa pływaki. Jeden z nich odpowiada za to, jak spada poziom wody i włącza nam dolewkę, a drugi jest jakby tutaj tym pływakiem awaryjnym, czujnikiem awaryjnym, żeby nam się woda nie przelała. Mamy komputer ITI, odwracamy go. No i co? Mamy pompkę i tą pompkę podłączamy w slot ATO Pump, logiczne. Boom. Teraz tak, jeśli chodzi o pływaki, no to ten czujnik, sensor mamy obok, ATO sensor, no i musimy to sprytnie podłączyć. Cała filozofia tak to wygląda. Jak jest, później odpalamy, jak odpalamy komputer, jak komputer działa, no to wszystko już tutaj będzie działało. Słuchajcie, za nami część teoretyczna. Teraz chciałbym Wam pokazać, jak komputer akwarystyczny ITI sprawuje się u mnie w baniaku. Słuchajcie, w tym momencie mamy już urządzenie podłączone u mnie w baniaku. Nagrywam z ręki, żeby to było lepiej widać. Jaka jest sytuacja? Sytuacja jest taka, że u mnie komputer akwarystyczny ITI obsługuje na ten moment dwa zbiorniki. Jeśli chodzi o pomiary, to pomiar temperatury i pH tutaj z góry widać, tutaj, to jest sonda pH. Należy pamiętać, żeby nie zamoczyć tej górnej części, żeby na minimalnie nie wariowały parametry. Także ważne jest to, żeby ten kabel, żeby on był suchy, żeby ten przewód był suchy. U mnie, jak widać, mam taki patent zrobiony, że ten uchwyt, z którego wychodzi woda, którą uruchamia dolewkę, skąd leci woda, no to jeden i drugi uchwyt mamy jedno obok siebie, czyli sonda i ten wężyk. Jak pokażę to z boku, minimalnie sama sonda jest jakby, minimalnie sama sonda jest zamoczona. Z kolei tam w tle, jak spojrzymy, w tle widać Czujnik temperatury. W ten sposób na razie wykorzystujemy ITI, jeśli chodzi o mój zbiornik. Natomiast drugi zbiornik. Tutaj mamy założoną dolewkę automatyczną ATO2. To jest ta dolewka, którą zakłada się na zbiorniki główne. Ona ma zastosowany system pływakowy. Tu, z tej strony, ok, widać tak, widać uchwyt, widać wężyk, z którego dolewa się woda. To jest pływak uruchamiający dolewkę. O. Słuchajcie, jak ten tłoczek dojdzie do dołu, do tego grzybka, o, ja wam tu pokażę, tutaj, to wtedy uruchamia się dolewka. Czyli ten tłoczek schodzi jakby z góry, ten tłoczek schodzi z góry na dół. Z drugiej strony natomiast mamy czujnik awaryjny, który on tutaj przeciwdziała jakby zalaniu zbiornika. No i ten tłoczek w momencie, kiedy będzie podnosił się poziom wody, on będzie szedł do góry i gdzieś tak powiedzmy od 3/4 tych możliwości on już zacznie funkcjonować, jakby odłączy lanie wody, gdyby coś było nie tak. Także to jest czujnik awaryjny. Słuchajcie, także jak widać, mamy pomiar pH, w tym momencie jest 7,75, także całkiem nieźle. Jest godzina pokazana, jest pokazany dzień. No jest temperatura 26,2, także też w miarę znośnie. Także na ten moment dwa zbiorniki, jeden obok drugiego. Komputer pomaga mierzyć parametry w jednym, uruchamia dolewkę i robi dolewkę automatyczną w drugim. Przyszłościowo także w zależności od potrzeb będziemy pewnie stosować także dozownik.
Tak właśnie wygląda teoretycznie i praktycznie komputer akwarystyczny ITI. Mam nadzieję, że ten opis, recenzja i pokazanie tego urządzenia, części dodatków, że Wam się podobała. Także mam nadzieję, że jeśli kogoś ta recenzja zachęci do używania tego typu sprzętu, to fajnie. No i do zobaczenia w kolejnych odsłonach Koala Reef. Do zobaczenia, morszczaki. Dziękuję bardzo. Koala Reef kończy transmisję.